Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj naprawdę duży zestaw, ponieważ y, świąteczna diorama z Gwiezdnych Wojen w Sokole Millennium o numerze cztery zero sześć pięć osiem. No i to jest naprawdę według mnie ciekawy set. Dawno nie widziałem takiego ciekawego w serii LEGO Star Wars. No i kurczę, nie mogłem przejść koło niego obojętnie. Pamiętam, że jak tylko wyszedł, od razu praktycznie go nie było, ale wtedy chyba ludzie też się rzucili dodatkowo, bo jeszcze jakiś można było wtedy gratis dostać. E, chyba jeszcze wtedy ten jesienny, więc ja też tak zrobiłem, więc to nie jest e, tak, że tylko inni ludzie tak robili, sam tak zrobiłem. No i pamiętam, że tego zestawu na, długo nie było, ale teraz taki widziałem migawki jakieś na filmach u ludzi, że jeszcze cały czas ten zestaw można dostać, więc no mówię, kurczę, są święta, naprawdę muszę coś zrecenzować świątecznego. Poza tym przy tym odcinku chciałbym życzyć wam jak najlepszych świąt, jak najbardziej udanych, żebyście dostali wszystko to, o czym marzycie i żeby po prostu te święta minęły wam jak najbardziej chcecie i żeby były po prostu jak najbardziej udane. No a teraz przechodzimy do tej dioramki, do oglądania. No i mamy tutaj takiego porga. O, dawno go nie było w żadnym zestawie, więc się bardzo cieszę. Pamiętam, kiedyś je bardzo zbierałem, później zaprzestałem tego zbierania, nie wiem, chyba mam już ze trzy. Wiem, że to nie jest jakaś szalona kolekcja, ale i tak starałem się wybierać jakieś zestawy, w których one były. Dalej mamy tutaj B B osiem, który no chyba w ogóle się nie zmienił. No tak, chyba nie ma jakichś innych tutaj nadruków, jakichś no, czegokolwiek innego chyba nie ma. Dalej mamy Chewiego. O, też się nie zmienił klasycznie. Też nie kojarzę go, znaczy był ta wersja taka zaśnieżona, no on byłby tutaj lepszy, stwierdzam, w tej świątecznej dioramie, ale rozumiem, że to nie jest hot, że tutaj e, nic takiego się nie dzieje, chociaż mogliby dla klimatu wylądować hot i Chewie mógłby być lekko zaśnieżony, ale to już taka moja tylko perspektywa. W ogóle gdyby pozabierać te wszystkie świąteczne dekoracje, stwierdzam, to by była fajna sama diorama Sokoła Millennium. E, dalej mamy figurkę Rey, e, Palpatine oczywiście. E, no tutaj ma dwa miecze, no i kurczę, naprawdę chyba nowy jest element tego zielonego miecza. Ja przynajmniej dawno już nie miałem w swoich rękach zielonego miecza. Kurczę, żałuję, że nie wyciągnąłem jakiegoś dla porównania. Tutaj ma sweter z Sokołem Millennium, naprawdę fajny. E, no i ja te swetry świąteczne, no nie wiem, mam do nich słabość, ja je bardzo lubię. A jeszcze plusem wam powiem tej dioramki jest taki, że tutaj naprawdę mamy dużo miejsc, gdzie możemy umieścić te figurki, więc to jest naprawdę fajne. I dalej mamy Finna w swetrze tutaj, e, ruchu oporu, e, z tym logo, czy nawet rebelii. O, tutaj ma z tyłu jeszcze gwiazdki świąteczne. No i ta księga Jedi, no to jest coś naprawdę fajnego, uniwersalnego. Szkoda, że nie ma tutaj żadnych jakichś świętych tekstów, jakby powiedział Luke, ale naprawdę jest fajna ta księga, bo to można dać jakąś, jakiemuś Jedi jeszcze za czasów nawet Starej Republiki, więc to jest naprawdę coś świetnego. E, no i tutaj mamy stół. E, fajny mamy taki mały stolik.
Jego chyba można gdzieś przełożyć, tak patrzę. No tak, chyba nie było problemu z jakimś przemontowaniem go, ale tak na środku wiadomo najlepiej się prezentuje. Mamy na nim indyka. E, tutaj mamy taką prowizoryczną choinkę. Ja bym wolał tą klasyczną, nawet bez jakichś bombek czy jakichś takich dekoracji, no ale już trudno. Mamy takie dwie gwiazdy tutaj świąteczne. No i te lampki są naprawdę fajne, fajnie się trzymają. No i pełno jest takich małych zielonych listków, takich akcentów, więc to jest naprawdę w porządku. E, no i bardzo mnie urzekło to łóżko, jest naprawdę fajnie zrobione. E, no i ta kanapa jeszcze Sokoła Millennium wezmę do góry, bo wiem, że pewnie nie widzicie. O! No i mamy tutaj te szachy, holoszachy. Szkoda, że nie mamy tego dysku, ale pewnie zestaw byłby droższy, więcej ludzi by się na niego rzuciło. Dalej mamy tutaj ten okrąg, naprawdę fajnie, kusi mnie, żeby go wymontować i dać jakiejś innej makietce. E, no i to łóżko już od tyłu tak dobrze nie wygląda, ale tutaj mam jeszcze schowek na miecze świetlne. E, no i to jest naprawdę, uważam, że fajna diorama. Można się tym bawić, uważam, na święta. E, chociaż ja tak chyba zastanawiam się, czy by nie zrobić tak, jak zwykle ludzie robią, czyli po prostu nie dodawać tych świątecznych figurek jeszcze z innych kalendarzy adwentowych i innych okazji i żeby tutaj całkiem już były święta na sto dwa. No kusi, kusi, zastanawiam się, muszę się zastanowić. Na razie pięknie dioramka wygląda na półce. No a ja życzę wam, żebyście po prostu jeszcze raz mieli jak najlepsze święta. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia. Ho, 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 ho.